Siema, z tej strony Dominik i witam was w nowym formacie na tym kanale. Bardzo często nagrywałem o tym, kim są nasze legendy internetu. Jak dobrze wiecie, niestety w niektórych tematach, a przynajmniej na ten moment, niemożliwe jest nagranie o tym, kim oni są, co nie znaczy, że na ich temat nic nie wiadomo. Tak więc czas na ciekawostki na temat hitów i legend internetu.
Rób salto, kiemon!
Rób salto kiemon to bez wątpienia jeden z najbardziej legendarnych filmików, jak i tekstów w polskim internecie. YouTube jest pełen reuploadów, z czego najpopularniejsze sięgają blisko miliona wyświetleń. Z kolei swój szczyt popularności według Google Trends osiągnął w 2017 roku. Jednak jego początek może co niektórych zaskoczyć. Oryginalnie na YouTube, a przynajmniej najszybciej, pojawił się 25 lipca 2008 roku pod nazwą Snomeik Żory. Na pierwszy rzut oka nazwa może się wydawać dosyć dziwna, ale po szybkiej mojej analizie można co nieco wywnioskować. Snomeik to od tyłu po prostu Kiemon S, co prawdopodobnie oznacza jego nazwisko i pierwszą literę jego imienia. Jeżeli chodzi o Żory, to oczywiście jest to miasto w województwie śląskim, gdzie doszło do tego wielkiego wydarzenia, co również potwierdza mapa klasyków Ronaldinho THC. Wszystko wskazuje na to, że Snomeik to po prostu pseudonim Kiemona i musiał być w tamtym czasie, jak to się mówi, niezłym zadymiarzem w okolicy, co potwierdza jeszcze jeden filmik z jego udziałem, o którym na pewno większość z was nie wiedziało. W rzeczywistości jest to pierwszy film, jaki pojawił się z Kiemonem na YouTube i został opublikowany 14 sierpnia 2007 roku o nazwie Snomeik w kościele, gdzie nasz główny bohater wygłupia się w kościele. Potwierdzenie jego osoby również znajdziemy w opisie filmu. Oto jak słynny żorski Snomeik bawi się podczas wieczornej mszy w kościele.
Niż błękitnego nieba.
Jeszcze dalej, dalej, kiemon!
I to tyle na ten moment o Kiemonie. Teraz czas na akumulator na kablu.
Akumulator na kablu. Nie wiem, czy już w nich wjeżdżać, czy kurwa za chwilę.
Akumulator na kablu na tle pozostałych legendarnych filmów jest stosunkowo młodym hitem internetu, ale za to naprawdę wyjątkowym. Główny bohater ze pełnym spokojem i opanowaniem pyta się odbiorców, czy wjechać w Mołdawian z akumulatorem na kablu. Zapowiada się, że dojdzie do bójki. Najpopularniejszy film z jego udziałem został opublikowany na YouTube 23 lipca 2020 roku i zebrał ponad milion wyświetleń. Z kolei wersja, w której przedstawiony jest także ciąg dalszy historii, zebrała ponad 750 tysięcy wyświetleń. Możemy z niej wywnioskować, że bitwa została wygrana przez naszego bohatera. Jednak okazuje się, że historia naszego bohatera na tych filmikach się nie kończy. Co ciekawe, nawet możemy zobaczyć filmiki z tej samej akcji, co niektórzy z was pewnie już widzieli na moim kanale. Jeden z tych filmików, jeżeli się nie mylę, pokazuje sytuację przed tą sławną akcją, a drugi po.
Kurwa. Coś za długo tam gadają, kurwa. Pierdolę. Wyrywam mu tą pałę i tam wjeżdżam w te kurwy, nie? Do chuja, bo widzę, że Za kurwa grubo. 3 na 2 i pały metalowe. I tak jest, kurwa, na Sarnowie. A jak zobaczyłem tylko te pałki, to mówię, kurwa, mówię, słabo, co ty tam masz? No i dał mi, kurwa, akumulator na kablu. No kurwa, no też by dało radę, no. Ale chłopcy się zesrali, no. Wiesz jak. Chuj tam. Bocian.
Te filmiki możemy obejrzeć na fanpage'u Akumulator na kablu i zakładam, że można należeć nawet do głównego bohatera, bądź kogoś z jego bliskiego otoczenia, bo możemy się z niego naprawdę sporo dowiedzieć. Przykładowo Akumulator na kablu również próbował swoich sił w streamingu. Niestety całego zapisu nie jesteśmy w stanie obejrzeć, ale na fanpage'u możemy zobaczyć urywki, na których jest nasz bohater wraz z towarzyszem.
La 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 luja.
Ostatnią aktywnością na tym fanpage'u jest filmik z Marszu Niepodległości opublikowany 15 listopada 2020 roku.
Przepraszam, co pan chciał powiedzieć do kamery?
Zawsze wszędzie policja no będzie.
Teraz czas przejść do tego, gdzie tak właściwie doszło do tego potężnego starcia. Pewnie wielu z was zwróciło na to uwagę, że nasz bohater wspomniał o tym, że akcja miała miejsce na Sarnowie. Problem w tym, że nazwa odnosi się do niejednej miejscowości w Polsce, jednak to też po materiałach jesteśmy w stanie określić. Na fanpage'u również znajduje się link do filmiku, gdzie słynny akumulator na kablu przemieszcza sobie trasę na skuterze wraz ze znajomymi. W momencie, kiedy tłumik zostaje uszkodzony, widzimy tablicę rejestracyjną, która oznacza m.in. województwo śląskie. Z kolei w województwie śląskim znajduje się miejscowość Sarnów, więc wysoce prawdopodobne jest to, że właśnie tam powstał ten legendarny filmik. Niestety, mimo poświęconego czasu nie udało mi się znaleźć miejsca z tego filmiku. Możliwe, że po prostu przypadkiem je pominąłem, lub ta sytuacja nie miała miejsca w samym Sarnowie, w sensie miejscowości Sarnów, tylko gdzieś po prostu w okolicy. Może być to również spowodowane tym, że Street View pokazuje głównie miejscowość z 2012 i 2013 roku, a przez 10 lat mogło się trochę zmienić. Można jeszcze dodać, że na wcześniej wspomnianym kanale znajduje się również także legendarny filmik. Jest znacznie lepszej jakości, jaką powszechnie znamy. Prawdopodobnie nie przebił się do szerszej publiczności przez nałożone ograniczenie wiekowe. Podobnie jak fanpage, prawdopodobnie kanał należy do naszego bohatera lub kogoś z bliskiego otoczenia. Niestety nie udało mi się skontaktować z żadnym z bohaterów tego odcinka. Jeżeli ktoś ma taką możliwość albo jest w stanie powiedzieć coś więcej, to zapraszam do wiadomości prywatnej. I to by w tym odcinku było na tyle. Jeżeli Ci się podobało, to bardzo się cieszę. Zapraszam Cię również na mojego Instagrama i grupę na Facebooku, do których link znajdziesz w opisie. Tam najłatwiej się ze mną skontaktować. Jest również Discord. Zapraszam również na Instagrama mojego grafika i czekam na kolejne propozycje. Na razie, cześć. Yo!